Masz wiedzę, masz certyfikaty, masz doświadczenie, a jednak Twój biznes wciąż nie płynie tam, gdzie chcesz. To trochę jakbyś stał na statku, który dryfuje bez steru. Masz żagle, masz załogę, masz nawet paliwo, a mimo to fale rzucają cię raz w jedną, raz w drugą stronę. Jednego miesiąca wpada kilku klientów, następnego pustka i cisza. I wtedy w głowie pojawia się ta myśl, która boli najmocniej. Może ja naprawdę nie nadaję się do tego biznesu? Ale prawda jest zupełnie inna. To nie twoje kompetencje są problemem. Nie brakuje ci wiedzy ani wartości. Brakuje ci systemu. Steru, który wyznacza kurs i sprawia, że twój statek płynie wreszcie tam, gdzie chcesz. Bez systemu zawsze będziesz zdany na przypadek, pogodę i szczęście. Z systemem fuzyjnej sprzedaży precyzyjnej każdy miesiąc staje się przewidywalny. Nie płyniesz na oślep, tylko dokładnie wiesz, dokąd zmierzasz. Edyta i Michał też kiedyś dryfowali. Mieli ambitne plany, chcieli zrobić duże zmiany w swoim biznesie, ale brakowało im steru i jasnego kierunku. Mówili, potrzebujemy kogoś, kto nada naszej pracy strukturę, kto pokaże nam, co jest naprawdę wartościowe i ważne i mobilizuje nas do działania. Dlatego na każdym spotkaniu skupialiśmy się na konkretnych efektach. Krok po kroku układaliśmy ich biznes tak, żeby wreszcie przestał dryfować i zaczął zmierzać w stronę stabilności i wzrostu. Dziś Edyta i Michał mówią, po raz pierwszy poczuliśmy, że ktoś prowadził nas krok po kroku. I nie chodzi o to, byś zdobył kolejny certyfikat. Chodzi o to, byś wreszcie miał system, ster, który zamienia wiedzę i pasję w stabilny biznes.